Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek i zapraszam na kolejny odcinek Dragon Age Polowanie na Czarownicę, czy jakoś tak, zapomniałem już tytułu. Nieważne. Witam was w kolejnym odcinku tego świetnego D L C ka do Dragon Age początek.
Look, Finn, he fetched me a flower. Oh, how thoughtful. It's very pretty. Slobbery, but pretty.
You should just tell him to fetch a Morrigan. Would save us a lot of trouble.
Świetnego jak na ten moment, ale mam wrażenie, że będzie taki aż do końca. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Jestem ciekaw, czy z tym całym Fenem coś ciekawego tu będzie dodatkowego, ale raczej nie, już czytaliśmy to.
Zaczynajmy.
Pamiętamy świetne nawiązania. Póki co właśnie nawiązaniami siła tego dodatku stoi.
Go fetch! Shoo!
Zobaczymy, jak będzie potem.
You have to give him something. You can't just say fetch and expect him to retrieve random things.
Why not? Once heard of someone with a really smart Mabari who would run off and fetch things like... like cake. I think this one's broken.
Dla tych, co oglądali pierwsze odcinki Dragon Age początek, jak powiem, zwany Twink. Masa nawiązań, naprawdę cała masa. Widać, że twórcy chcieli wykorzystać ty-, wszystko, wszystko co tylko mogli, ponieważ to tak naprawdę, jak powiedziałem już parę razy, jest ostatnia przygoda Dumbledora, więc starali się nawiązać do wszystkiego, co przeżyliśmy, nawet jak to było głupie.
Hadley! Just the man I was looking for.
Not looking very hard, were you? I'm always here.
<laughs> Good one. So I, um, I need to go into the repository.
No.
No? Why not? I'm not some drooling apprentice.
It's because of me, isn't it?
No, the Sentinels have been behaving erratically, so the repository is locked for everyone's safety.
Oh, well then, uh, sorry for bothering you.
Eee, podajesz się tak po prostu?
Well, look at the way he's staring at me.
Po prostu daj nam klucz, potrafię o siebie zadbać.
Oh, very well. It's your necks. But before you go, what's so important down there?
The statue. It knows things about Tevinter, and I need to speak to it.
All right. Be careful and keep the mess to a minimum.
You know that talking to inanimate objects is a sign of insanity.
Not when it talks back.
You think the statue talks to you?
It's complicated. It wasn't always a statue. You'll see.
Aha. Czyli tam jest gadający posąg.
Rozumiem. Zapomniałem o zdolności raz zaś. Teraz sobie zdałem z tego sprawę. No ale cóż, ma zdolności, które ma, wystarczy mu na razie. Potem sobie rozdam, jak będzie przerwa między odcinkami. Mam nadzieję, że akurat ten dodatek potrwa troszeczkę dłużej, bo wydaje mi się być całkiem milutkim. Ale kto wie jak będzie. Już widzimy potwory spaczonych strażników, co ciekawe. Zaraz pod wieżą takie rzeczy się dzieją. Cóż, ta wieża zawsze ma są jakieś problemy. Zawsze w tej grze są jakieś problemy. Czy tam była szklana filakterium? Nie, stare fiolki, już się bałem. Spaczony strażnik, co wam się stało? Czy wy jesteście w ogóle jakimiś magicznymi tworami, czy zwykłymi?
Battle awaits!
Dumbledore, jak ty napierdzielasz, człowieku!
Is that the best you can do?
Rozdarcie zasłony?
Lepiej nie potrafisz?
Hmm.
Już się robi.
Never seen anything like this before.
Hmm, rozdarcie zasłony. Ty czemu się nie ruszasz? Mogę wiedzieć?
I shall follow your lead.
A, ponieważ... Ponieważ tak.
Zwycięstwo to będzie moje!
Wiesz co, magu, ty byś się skupił na zniszczeniu tej rozpadliny, bo bądź co bądź to jest bardziej twoja działka, niżeli nasza. Weź może zamruź, o! Fajnie, że można zamrozić rozpadlinę, tylko szkoda, że chyba to nic nie daje.
This wise? Someone could die!
I chyba tylko mag w ogóle jest w stanie tą rozpadlinę atakować, nie jestem pewny. Albo i wojownik jest w stanie, tylko że ona tak szybko znika, że nie nadążamy.
I'll try to make something explode!
Tak, wojownik też jest w stanie.
We did it! And these sentinels are going back to normal. We need to deal with the rest of the rips in the veil if we can.
Czy to są magiczni strażnicy, czy normalni? Koniec końców nie wiem. Nie odzywają się, więc ciężko mi to stwierdzić. Posąg w poszukiwaniu Morrigan. To może za chwilę. Na razie się skrzynką zajmijmy. Wygląda na interesującą. Ta kapkę tu w ogóle przymarzło. Za niski poziom umiejętności.
I'll do it.
Zaraz się na tą grę bardzo wkurzę.
This used to be where the phylacteries of the apprentices were stored. They've been moved to a more secure location. We don't even know where they are anymore.
No cóż, templariusze starają się chować te filakteria z powodów. Ale jak mnie denerwuje fakt, że nie mogę zamków otwierać. Ja pierniczę. Czemu nie mamy łotrzyka? To jest smutne. To jest naprawdę smutne. Charakterystyczne urządzenie. To to w ogóle gdzieś skądś pamiętam. Posąg. Aha, kojarzę ten posąg. Kojarzę go naprawdę dobrze. To miejsce. Poważnie.
Do you ever wish you had the freedom to piss anywhere and not have people stare at you?
No. Do you?
Uh, oh, no, of course not.
Okej. Na razie klimat nie ustępuje na krok. Zobaczmy dalej. Kolejni strażnicy zapewne. Tak, więc zapewne zaraz się pojawi ta dziura.
Zaczynaj.
Portal do pustki, czy jak zwał, tak zwał. Ja pierdzielę, jak ten Dumbledore to kraja.
Powinno pójść łatwo.
Dawaj z krytyka. Dumbledore dwa zero to jednak Dumbledore dwa zero. To jest bestia. To jest naprawdę potężna bestia.
Dawać ten portal tu, póki jest czas, żeby to robić. No dajesz, pięknie, opowiedz zjechany. Problem z wojownikiem przydającym dwie bronie jest taki, że on nie jest aż tak szybki i nie bije takich krytyków jak Łotrzyk.
Creators, guide my arm. Did I get it?
Przydający dwie bronie. Okej, zaktualizowałem zadanie. Dobra, idź do repozytorium, naprawione roz rozdarcia w zasłonie. Zaraz się tym zajmiemy. Tylko ja sobie może poszukam jakiejś metody na otwieranie zamków w tym dodatku, ponieważ mnie to wkurza, że nie mamy łotrzyka tutaj danego i naprawdę przez to masę kontentu omijamy, a ja tego nie lubię. Jestem mimo wszystko skrytym perfekcjonistą. Bardzo skrytym, ale gdzieś tam jestem. Dobra, i mój skryty perfekcjonizm pozwolił mi znaleźć modyfikację, która pozwoli nam najpewniej otworzyć ten zamek tutaj. Jest to modyfikacja, która dodaje temu magowi naszemu, zresztą dowolnemu magowi w grze, poza dodatkiem Kroniki Mrocznych Pomiotów, zdolności pozwalające otwierać zamek. Trzeba je sprawdę rozwinąć, no ale podobno działają. Zobaczymy. Otwarte. O! I nareszcie wszystko będzie jak być powinno. Nie mam pomysłu, kto wpadł na tak głupi pomysł, żeby nie dawać łotrzyka w ogóle możliwego do zrekrutowania, zdobycia dodatku do gry, gdzie no, nie można wielu rzeczy zrobić bez łotrzyka, ale cóż, ktoś na to wpadł, więc teraz ja ten mały błąd naprawiłem.
I'll do it.
Przy okazji zauważyłem, że jesteśmy całkiem blisko drzwi wejściowych, więc na sekundeczkę tutaj cofniemy i zobaczymy, co było z tamtymi drzwiami wcześniej, ponieważ ciekawość mnie zżera.
Ah, yeah. Does your name mean anything in Elven?
Blessed creators, why does everyone ask that of people from other cultures?
Oh, I didn't mean...
What about you? Are you named after an honorable fish's appendage?
Well, um, Florian Phineas Horatio Aldebrand Esquire was a bit of a mouthful. And I was tired of the other apprentices calling me Flora.
What? Człowieku, jesteś kapeczkę, no, dziwny.
It'll be done.
Glyph of Remove Locked. Doskonale.
Right.
Możemy teraz tu zajrzeć. Nawet nie chodzi o te przedmioty, które tu można zdobyć, tylko mi chodzi tutaj po prostu o fakt, że no, część kontentu z gry po prostu nie będziemy w stanie ujrzeć, a to nie ma sensu za bardzo, że nagle o jeden dodatek nie będę mógł w stanie wykonać w stu procentach, bo, bo, bo tak, bo twórcom się zachciało nie dawać łotrzyka.
It'll be done.
Dla mnie jest to kapkę bez sensu. A i tak przy okazji dowiedziałem się, jak tak szukałem tego moda, że podobno a, właśnie tam tak są te księgi tam różne dające różne bonusy i tak dalej, a, to z nich można uzyskać różnej maści profity.
Let me just get this again. Your name is Florian Phineas.
Horatio Aldebrand Esquire.
Aż.
Can't forget the Esquire. Father insisted.
Did your parents hate you?
No, they adore me. In fact,
Mhm. Chodzi o to, że niektóre te książki dawały różne bonusy pokroju, na przykład, że jak stosowało się jakieś recepty, co akurat jest w miarę oczywiste, ale na przykład niektóre dawały jakieś mniej oczywiste bonusy pokroju, na przykład mm, bonusów do statystyk, jakichś ksiąg na przykład czasami. Gdzieś tu była księga, muszę poszukam jej poza wizją, bo nie jestem pewien, czy mi zadziałała, o, która powinna dać nam księgę dającą punkty do statystyk, tylko że nie jestem pewien za bardzo, gdzie ona była, więc dajcie mi sekundę. No ludziska, widzicie, czasem można poszukać czegoś i znaleźć zupełnie coś innego, co się pominęło. A propos, okazuje się, że zawartość jakby dostępnych ksiąg, które tutaj są, zależy od tego, jak indeks ostatnio używaliśmy. Więc ja tak naprawdę pominąłem masę tutejszych książek, co troszeczkę może mieć a, złe następstwa, więc zobaczmy, co tutaj pominęliśmy ciekawego.
It'll be done.
Jakieś receptury na zaklęcia, durne badziewie, więcej durnego badziewia. O, właściwe wykorzystywanie i przechowywanie smoczej krwi. Każdy fan Gothica powinien tę książkę przeczytać, zwłaszcza jeżeli chodzi o część drugą, bo w pierwszej, jak dobrze pamiętam, smoków nie było. Więc cóż. Mm, wybuchowe narzędzia z lyrium. Hmm, bomby. I tak dalej. No, lyrium akurat raczej jest dość destrukcyjne, jak zresztą tej ci dwaj uczniowie tłumaczyli sobie nawzajem. Hmm, magiczne balsamy i maście. Nic ciekawego. Chociaż z tego co wiem, jak wiem już wcześniej, większość tejszych właśnie książeczek. O, kilka z nich się przyda właśnie. Oferuje nam jakieś mm, bonusy albo jakieś tam profity, więc ogólnie warto tutaj wszystko przeczytać. O, aspekty od prostych... Aha. Mabari ogarnięty przez demona żądzy. Okej. Chyba takiej sytuacji nie mieliśmy do tej pory. Jeszcze tam jest ta sekcja zielarstwo. Tutaj zaś już wszystko przeczytaliśmy. Okej, czy po prostu, no, nie wiedziałem, myślałem, że to, te księgi po prostu są cały czas pokazane, jak przeczytamy wszystkie indeksy, a tu się okazuje, że po przeczytaniu określonego indeksu, dopóki nie przeczytamy kolejnego, są takie książki, jak przeczytamy już kolejne, to się pojawią inne książki. Ja przez to zrobiłem spory błąd. Wszystko o ziołach i przez to pominąłbym trzy czwarte książek. Hmm. Nic ciekawego. Kurczak w ziołach z herbatnikami. Został usunięty z księgi. Co? <gasps> A szkoda, chciałem go poznać. Sponiewierana broszurka informuje rodziców o niebezpieczeństwach i uzależnieniach właści- <laughs> uzależniających właściwościach elfickiego korzenia. Jak na ironię garść suszonych elfickich korzeni przytwierdzono do okładki. Aha. A, otrzymano przedmioty. Fajnie, nie no, spoko, to jest jeszcze bardziej rozbudowane niż myślałem, że jest. Dobra. Co teraz się jakby zawartość ksiąg zmieni? Tak, widzicie, znów się pozmieniały księgi. Dlatego na przykład nie było tej sekcji geografia. Teraz to wszystko ma sens. Kurczę, Silverek, ty jesteś taki nieogarnięty, że jeszcze nie jesteś w stanie się tu myśleć. Sekrety Frostbaków. Hmm, nic ciekawego. Pożarci od wewnątrz. Napisana z punktu widzenia fatalisty, księga ta przedstawia teorię, jakoby znajdujące się głębokie ścieżki pod Fereldenem miały doprowadzić w końcu do usunięcia się gruntu. To ma jakiś sens. Wieża księga w Kwirkwał. A mieszkając, mieszcząca się w dawnej fortecy tewitejskich łowców niewolników, jej sale napawają niepokojem nawet wieki po, zniewole- po wyzwoleniu miasta.
Geograficzne osobliwości Fereldenu. Okej, tu nic ciekawego akurat nie było. Chociaż o Kirkwall było, tyle dobrego. Trening magów. O, to może być coś ciekawego. O, wzniecając płomień, kontrolowanie zaklęć ognistych. Notatka na wewnętrznej stronie okładki odwołuje się do księgi o technikach w sekcji samodoskonalenia. Okej. To może być ta księga, o której słyszałem. Nadwrażliwość... Nadwrażliwione nadgarstki, zesztywnione karki. Dosyć częstych urazów u magów. Ach, błyskawice w twoim pokoju. Wesołe ćwiczenia dla młodych adeptów. Hmm, na pewno bardzo wesołe. Jestem pewien, że nie mają żadnych złych następstw. Niebezpieczne bestie. O, okropieństwo czyhające w głębinach. Wpisy o wielkiej kałamarnicy oraz o kościanym rekinie wielorybim z Anderfels. Obecnie już wymarły. Hu. Wzgórza Lothering. Ta księga leży chyba na niewłaściwej półce. Smoki Newary. Księga opisująca poszczególne zmiany smoków. Nic ciekawego. Bryłkowce i głębinowce. Okej. W ogóle bryłkowce i głębinowce. Niebezpieczne stworzenia. Rozumiem głębinowce, ale że bryłkowce? Wiara, sprawiedliwość, duchowa droga, badziewie, czarne miasto, esejów o czarnym miest-, o czarnym mieście. Cóż, magowie najwidoczniej nie dają studia. Bronią swego umysłu, jak zapowiedz opętaniu. Mhm. Przygody Marty w pustce. Ta księga wydaje się być skierowana do małych, uzdolnionych magicznie dzieci. Jest pełna kolorowych obrazków przedstawiających demony jako słodkie, uśmiechnięte potworki. Hmm. O, i to samo doskonale faktycznie tutaj się pojawiło. Może coś ciekawego nam zaoferuje ono. Zobaczmy. Taka chyba poboczna sekcja księg. Trening siły woli. Samodzielny program przezwyciężenia niskich poziomów energii duchowej. Zawierasz rozdział pod koniec książki, który wspomina o jakimś przyrządzie do ćwiczenia umysłu. Czytając ostatni paragraf, słyszysz w oddali nagły podmuch wiatru. Naprawa kostura, zdanie nie tylko dla wyciszonego. Jest to poradnik na temat odnowienia uszkodzonych przez swoich właścicieli kosturów. A, tom techniki skorzystaj lub strać. Jest to podręcznik treningowy dla templariuszy oraz innych wojowników. Notatka na wewnętrznej stronie okładki głosi: dla tych, którzy wiecznie dążą do perfekcji, Alderic Orlezjański zakon templariuszy. Weź księgę, no dobra. Naprawianie szat. Na temat naprawiania dziur w magicznych szatach. Spoko. Chociaż co wątpię, że coś ciekawego dawało. Ale ten podmuch mnie zainteresował. O, esencja siły woli! Cóż za darmowy fant. Opłacało się z tymi książeczkami się pobawić. Znaczy się pomocny tak dam do Dumbledora, no ale cóż, zawsze pre profit, no profity jak najbardziej. Bądź co bądź, dzięki tym wszystkim bonusom do statystyk, które zbieramy od początku początku, tak naprawdę Dumbledore, zobaczcie, na trzydziestym piątym poziomie ma tych statystyk, tu jest prawie dwieście, ponad trzysta zapewne, gdzie dla porównania na przykład nasza panna Ariane ma ich ze dwieście dwadzieścia, więc no Dumbledore jest przekoksem. Pomyśl sobie, bo gdyby on był łotrzykiem i miał z dwieście sprytu.
I z pięćdziesiąt, no może więcej, może tak sto pięćdziesiąt sprytu i sto zręczności. No może sześćdziesiąt zręczności, może sto zręczności, może dziewięćdziesiąt, nie wiem, nie wiem. Głupoty, bredzę, ale mi się wydaje, że jako łotrzyk Dumbledore byłby już teraz po prostu, no, boss? Boss? A co to takiego jest? Ja nic nie widziałem, idąc z klasykiem pewnej gry. Hodowla bryłkowców. Jakieś nowe ciekawe księgi się pojawią, czy tym razem będą gnioty same? Póki co cały czas było coś ciekawego. Broń maga. Księga, której chcesz się przyjrzeć. Tworzenie kosturu dla uczniów. Co tam, coś tam było? Coś tam było. Prosty poradnik. Zrób to samo o sporządzeniu i ozdabianiu swojego pierwszego kostura. Okej, miecz kostura. Poradnik dla bardziej sportowanych magów z zakresu jednoręcznej walki mieczem i kosturem. Hmm, znamy to. Tewinterskie różdżki z wieku chwały. W rogu strony znajduje się nabazgrane przez wirtualnego studenta wyrazy. Właściwie to jaki szanujący się mag korzysta z różdżki. Znowu Harry Potter. Użyj swej pięści. Maga można przyłapać bez kostura, ale nigdy bez pięści. O Boże, jeszcze tłumu, wielkie nawiązanie do a, całego systemu tej walki w tej grze. Tajemnicze artefakty, które księgi chcesz przeczytać? Talizmany starożytnego Tewinteru. Oho. Hasynckie amulety. Katalog elfickich reliktów. A to już było, przecież to było cały czas. Teraz właśnie te związane z questami księgi, czy z questem głównym, są cały czas. Zoologia! Boję się, co tutaj możemy znaleźć. Znając tutejsze wybryki. Hodowla bryłkowców. Poradnik krok po kroku. Ta księga została napisana przez Lokrana Wema, krasnoludzkiego hodowcę bryłkowców, który usiłował hodować na powierzchni. Opieka nad smokami. Jak hodować smoki w charakterze chowańca została zakazana przez większość kręgów z powodu rażącej dezinformacji. A, Mabari historia. Historia splugawionych ogarów Mabari. To ci się podoba, mały? W porządku, trzymaj, tylko nikomu nic nie mów. Dlaczego jest tu Bronto? Dlaczego Bronto pojawiają się w najmniej spodziewanych miejscach? Okej. Dałem psu księgę. Mogę z niej jakiś użytek zrobić? Czekajcie. Różne. Nie wiem, naprawdę. Czy to jest jakiś przedmiot fabularny? Co to, jako co to ma służyć ta księga? Ja tego nie rozumiem za bardzo. Nie, nie wiem naprawdę, po co ta księga jest, ale po coś jest. Przy okazji awansik mamy z tej książeczki. Warto ją zebrać. Jeszcze tak już nie mamy za bardzo talentów do rozdawania, ale jeszcze mieliśmy chwilę temu, więc no cóż. No cóż. Gdybym nie miał kupionej księgi od Sandela, bo pieniędzy na nią nie miał, to mogłaby być naprawdę mega przydatna. A indeks czwarty to był akurat ten, który już wcześniej mieliśmy, nie?
Indeks czwarty już chyba wcześniej właśnie czytaliśmy. Tak, mistyczne stworzenia i tak dalej. Dobra, teraz mamy już naprawdę wszystkie księgi za sobą. Silverek, poświęciłeś większość dwóch <laughs> pierwszych odcinków na czytanie książek. Czym ty jesteś? Dlaczego nam to robisz? No nie wiem, mnie przynajmniej te książki osobiście bardziej do tego dodatku zachęciły, niżeli zniechęciły. Czegoś takiego po prostu jeszcze nie było, bo w żadnej grze, żeby aż tak było zawalone ciekawymi tekstami w jednym miejscu. No dobra, nieważne, nieważne. Było fajnie moim zdaniem jak waszym, ale czas kontynuować wreszcie przygodę. Pogadajmy może z tym posągiem.
Już się robi.
The prison is breached. I see the encroaching darkness.
Wow. It does talk.
Uh, hello?
The, the shadow will consume all.
Wydaje się przestraszony.
Something is causing it distress. The tears in the veil, most likely. The statue's useless until we mend the veil.
No dobra. Przy okazji wybrałem całą opcję dialogową, ale mniejsza o to. Czyli z posągiem nic zrobimy, póki się nie uspokoi sprawa z pustką, tak? No dobra. No to wykonajmy tą inną część misji. Ten miecz w ogóle zajebiście wygląda. Nie za bardzo pasuje do Dumbledora moim zdaniem, ale ogólnie prezentuje się naprawdę ładnie. Zapiszmy grę. Czuję się jak w Gothicu. Tam też było co pięć sekund zapisywanie gry. Dobra. Masakra! Pff, te obrażenia chore. I czas na tryb rozwalania wrogów w parę sekund. Raz, dwa.
Dalej, chyba potrafisz lepiej.
Raz, dwa. Panno! Czemu pani nie była, jak się pojawiła ta pustka? Czemu nikt tej pustki nie wie? Co wy, jacyś bez inteligencji gapkę jesteście? Chyba trzeba im powstawiać, żeby choć jednej zdolności używali. Postać... Hmm. Chociaż w sumie może po prostu ja będę nimi sterował.
I'll try my best.
Dobra. Może zamroź?
Trwa tylko jeden!
Ach, nie zdążyłeś już. A, pojawiło się znowu, okej. Czyli Dumbledore tam będzie rżnął to, a wy możecie rżnąć tą pustkę, bo Dumbledore sobie poradzi z tym strażnikiem.
It'll be done.
Wiesz, nie, może tak, ty bierz jednego strażnika, Dumbledore z Dodge'em dwóch, a ty w tym czasie będziesz tą pustkę rozwalał.
I am not afraid. Victory will be mine!
Chociaż nie wiem, czy to jest taki dobry wybór.
It'll be done.
A teraz ta Ariane ci kapkę pomaga. Czemu ona nie bije? Tego nie rozumiem, bo znowu zaczęła bić. Raz bije, raz nie bije, nie wiem, co z nią jest.
Uzbrojony, niebezpieczny i gotów do walki.
Chyba to przez to, że ta pustka działa taka nie, co chwilę się pojawia i znika. Mechanika gry nie jest pod to za bardzo przystosowana.
Did I get it?
Tak, bo Dumbledora pod to dam, on chyba sobie najszybciej z tym poradzi. Ty może po prostu pomóż jej w walce. Przy okazji jakiegoś heala zrobić, bo że Dumbledore już dość mocno zarwał. A ty, Finn, wbrew pozorom masz bardzo dużo inteligencji. Czy tam mocy zaklęć, jak zwał, tak zwał. Więc twoje leczenie będzie naprawdę pokaźno mocne. Dumbledore jak nawala z tego miecza, to jest szybkie i mocne. Piękne połączenie. Dobra.
Trzęsiesz się?
Drugi oddech, żeby troszeczkę odnowić tutaj mocy.
Victory will be mine!
Przy okazji zwiększenie prędkości ataku. Pięknie. Szkoda tylko, że Dumbledore ma takie problemy z, ogólnie z wytrzymałością. No ale cóż, dobra. Wykończyliśmy tą pieprzoną dziurę do pustki.
Dziurą, dziurę w zasłonie. Czy możemy iść dalej? W sumie możemy. Mam nadzieję, że walka nie będzie jednak zbyt szybko, bo Dumbledore jeszcze nie odnowił swoich punktów zdrowia. I mamy mocne leczenie, ale jednak wolałbym najpierw się odnowić. Drewniana skrzynia. pięćdziesiąt czystych bielinów.
I hope I know what I'm doing.
Uuu, zakapturzony strażnik. Ojojoj, to będzie już takie cięższe miejsce chyba. Dumbledore dostał ognistą kulą. Mnie to miało zaboleć? Stwierdził po chwili.
Ready to make heads explode.
Ale weź go tam uzdrów może. Niech on się bawi.
Ready and waiting.
Ty może dobić tego, chociaż nie, nawet nie ma sensu, żeście tłukli tych strażników, jak oni są z daleka od tej pustki. Tym magiem się lepiej zajmijcie wszyscy.
I'll do it.
Dobra, dwójeczka, nie udało się za bardzo, bo mag zniknął. Tylko pytanie, czy on będzie też się respił? Mam nadzieję, że mag akurat się nie będzie respił, bo to jednak jest mag i no...
Już się robi.
Jak on się będzie respił, to to nie będzie zbyt miłe. Jak on się będzie w kółko i w kółko pojawiał i nas malował, ale chyba właśnie nie. Na szczęście chyba twórcy sobie to odpuścili.
I'll make this quick.
Dobra, gdzie jest dziura? Teraz tam się pojawiła.
Pass out.
Jasne.
Miałem jakiś problem z atakowaniem tych dziur, no ale cóż. Bo z tego co wiem, w Inkwizycji też takie dziury właśnie występują, tylko tam chyba w jakimś innym kontekście.
Point me in the right direction.
Uzdrowienie grupy. Wiesz co, Dumbledore, wbrew pozorom mógłbyś rzucić drwiny, bo ty jesteś jednak dziesięć tysięcy razy bardziej wytrzymały od Fina.
Hear me roar!
Finowie jacyś tacy troszeczkę, no, no bez formy dzisiaj w skokach. Dobra, koniec z sucharami, bo miałem być ogólnie bardziej poważny, a dzisiaj jakiś taki troszkę mi się humor trzyma.
Do your worst.
Nie ten tegowaty. Ale to wszystko przez to, że ogólnie dodatek jest bardzo humorystyczny i mi się to podoba bardzo.
Jak sobie życzysz?
Naprawdę atak jest mega humorystyczny. One te walki na razie troszkę mi się nie podobają, bo są no, no te mechaniki, no ta gra po prostu ma mechaniki, do których nie jest przystosowana i tyle, no a jednak oni próbują na, na siłę, na pałę, jak zwał, tak zwał, wcisnąć te mechaniki, no ale nic nie poradzimy.
Jasne.
Wezwanie do boju w sumie ty nie musisz włożyć, bo ona ma wezwanie do boju. Ale na przykład szał mógłbyś włączyć Dumbledore, nie wiem czemu go nie uruchamiasz, niezłomność. Nie rozumiem go. Nie rozumiem tego człowieka. W sumie też chyba to możesz włączyć, bo tu masz tak duży atak, że te pięć ataków ci nie zaboli. sto siedemdziesiąt obrażeń! Dumbledore! Jak ty to zrobiłeś? Przecież ty jeszcze niedawno miałeś ich ze sto.
I'll make this quick.
Hmm, hmm. A, dobra, zakapturzony strażnik. Weź się nim zajmij, Doż. Ty masz do tego jednak fajne mechaniki, żeby ścisnąć przeciwnika w ciągu paru sekund. Przerażająca siła. Rozszarpanie. Ojej, oj. Biją mojego psa. A ten jest ogłuszony.
I shall follow your lead.
Dobra, wiecie co? Doż spadnie mi tutaj bez gadania.
I'll try my...
Nie, muszę jakąś inteligencję im jednak włączyć. Atakujący. Uzdrowiciel.
No, atakujący brzmi sensownie. Niech używa jakiejś tej inteligencji, bo jakoś tutaj głupieją w tym dodatku.
Direct me.
Akurat wyjątkowo głupieją.
At your command.
Czemu on włączył sobie w ogóle pancerz kamienny? Nie wiem. Dobra, Arian, pokaż może obszaróweczkę, ile będziesz biła. Praktycznie zero.
At your command.
Praktycznie zero. Niestety jedną mocną stroną łotrzyków są ich obrażenia z autoataków, po w plecy. Ich zdolności raczej nigdy nie były i raczej chyba nie będą za mocne, jak chodzi o bicie się jak z umiejętności.
I will strike you down.
Ładnie, Dumbledore, jak ty tu trzepasz, kurczę, Dumbledore dwa zero. Po prostu mistrz walki. Nie ma co się oszukiwać, to jest prawdziwy mistrz.
Powinno pójść łatwo.
Dobra, masakra, bo czemu nie? O, teraz tu się pojawiło rozdarcie zasłony.
Thank the creator.
Tylko szkoda, że je biłeś, film, bo Dumbledore by już je zniszczył. A! I tak je zniszczył. Dumbledore dwa zero wzbudza mój coraz większy szacunek. Naprawdę on jest mega silny. Dobra, miała skrzynia i dużo skrzyń pozostałych zwykłych. Które pewnie też są drewniane, ale już będą nazywać się inaczej, bo czemu nie? Szata ciemnowidza. Wow. Najlepsza szata, jaką do tej pory chyba w całej grze mieliśmy. Chociaż kiedyś Morrigan miała chyba troszeczkę lepszą. Tą, którą się kupowało w cudach Thedas, ale nie jestem pewny, bo tamta nie dawała bonusów do magii. Dwa chyba nawet więcej pancerza, ale nie dawała tych bonusów do magii, więc no... Tak ciężko stwierdzić, czy faktycznie była lepsza. Weź tego zaktupożonego strażnika tam pobij, Dumbledore, bo Dodge ostatnio próbował, ale nie dał rady, ale ty nie powinieneś mieć z tym żadnego problemu.
I'll make this quick.
Ja pierniczę, czemu nie byłeś taki potężny, jak walczyliśmy z tym pieprzonym potworem, który... Talizman nieszczęścia. Który rządził niepodzielnie w Amgmaraku. Jego imienia nie wolno wymawiać. Gdzie jest dziura w pustce? A.
I hope I know what I'm doing!
Jak to nie wiesz, co robisz, stary? To masz wiedzieć, co robisz. Czemu w ogóle włączony pośpiech jest? Nie, pośpiech działa. A, po prostu nie mógł walnąć drugi raz, bo... Bo tak. Dobra. Kroj zasłonę. Niszcz, rozdziurawiaj dziurę, mój towarzyszu Dumbledorze. Mana ci się kończy. Nie no, ja nie wiem, jak tego maga używać tutaj. Wróciłem może tych własnych trzy. Niechaj tak będzie.
Face me!
Bo ten mag niby to skorzysta ze zdolności, ale nie wiem, wiem jak go ustawimy. Wiem, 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 wiem. Wpadłem na pomysł. Po prostu damy mu postać. Dowolny. Użyj zdolności. Magiczny pocisk. Niechaj nie używa nic mocniejszego. On nie musi używać nic mocniejszego.
Try to make something explode!
Dobra, gdzie jest ten cały Dżuron? Nie ma go jeszcze, bo strażników nie pokonaliśmy. Dobra, strażnicy zabici. To możemy zająć się rozdarciem zasłony. Pięknie. To jest poziom trudności koszmaru? Tak jest. Nie wiem, jakoś tak za prosto kapkę jest. <laughs> A jednak Golemy Zamk Maraku to był dodatek naprawdę ciężki.
Powinno pójść łatwo.
A nawet twórcy pisali właśnie, podobno w opisie tego dodatku jest napisane, że o, jest to dodatek, który ma się głównie skupiać na combat experience, czyli właśnie na walce, a nie jeżeli na
Why is everything so complicated?
fabule czy czymś takim. Bo fabuła w ogóle w Maraku nie jest kontynuowana i w sumie może i dobrze, ponieważ jak ja mam walczyć z armią tych potworów, co walczyłem na koniec, ja bym nie wiem co zrobił, no. Bym się chyba poddał i nie grał w kontynuację tego. <laughs> No chyba, że tam byłyby słabsze. To ja właśnie grał, żeby zabić ich wszystkich.
Who's after? The Sentinels should stop trying to kill us now. Let's get back.
No dobra. Wracajmy w takim razie, tylko że sprawdźmy, czy czegoś tu ciekawego nie ma, bo może coś tu fajnego pomijamy. Więc wartałoby się kapeczkę rozejrzeć. Drzwiczki były nieotwierane przez nas,
Dog, what do you
Zaczynajmy.
więc mogą kryć
call that which covers a tree?
coś sensownego.
Uh.
Hmm. W ogóle jest fajne to, że dialogi są prowadzone między wszystkimi postaciami naraz. Poza Dumbledorem, no ale Dumbledore jest ogólnie taki troszeczkę niemy. Dobra. Tu chyba wszystko już załatwiliśmy, więc możemy podejść do posągu. Ale wiecie co? Gadka z posągiem w kolejnym odcinku. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ostatnio nie było widać, że pokazywałem łapkę w górę, bo kamera jest tak troszeczkę bardziej skupiona. No i dobra, to na tyle. Do następnego razu. Cześć!